Witam serdecznie, z tej strony KRJ i witam w krótkim filmie opisującym ten kanał. Możecie tutaj spodziewać się głównie dwóch rzeczy i są to krótkie filmiki, czyli shorty, najczęściej o charakterze humorystycznym oraz w głównej mierze wrażenia i są to wrażenia z gier, anime i albumów muzycznych. Być może w przyszłości pojawią się inne rzeczy, inny content, ale głównie aktualnie skupiam się na tych dwóch rzeczach. Zapraszam serdecznie i zachęcam również do odwiedzenia mojego Twitcha I Just Play Casual oraz mój serwer Discordowy, który dopiero powstał, więc jeszcze nad nim trzeba popracować, ale już teraz zapraszam i mam nadzieję, że spędzicie miło czas zarówno tutaj, jak i na moim Twitchu podczas streamów, jak i na kanale. Także życzę miłego spędzenia czasu.